Bedi i Buzi. No rzeczywiście duet, jakich mało. Oto akcja Lechii. Właśnie
To był Buval, tutaj właśnie świetnie,
Buval, a potem świetnie się znalazł Nowak, tyle że nie pokonał Antolovicia.
ale to była y, dobra akcja Francuza.
Tak, jak, tak jakby zapowiadała, co będzie dalej. A dalej były, pamiętają Państwo, trzy bramki dla Lechii Gdańsk. Jeszcze raz Buval, szybki, dobrze panujący nad piłką, mający instynkt. No Lechia rzeczywiście z problemami, może nie z problemami. Kafarski mówi, że celowo długo ten proces transferowy trwał w tym klubie, a jak już wybrali, to dobrali, daj Boże, co?
Znaczy tu przy, przykład Jagiellonii może być e, też symptomatyczny, e, gdzie wymieniają ogniwo za ogniwem.
Buval, Traore. Tak, Sombo. Mhm.
E, każde słabsze, troszkę słabsze jest wymieniane na lepsze. Naprawdę to jednak za, zajmuje trochę czasu. No i dzisiaj mamy lidera.
Tak, mamy dzisiaj lidera w Białymstoku. Buval po raz drugi trafia, to było dwa do zera. Szczęśliwy, ale to szczęście zostało za moment po tej akcji.
Tu się za, naprawdę zabawiliśmy.
Jeszcze mocniej Nowak, Wiśniewski. dwa do zera. Czekamy na kolejną rozmowę. Trener Tomasz Kafarski, Leszek Bartnicki. No, trener dzisiaj na ustach wszystkich. Bardzo dobrze Lechia poprowadzona, Lechia grająca skutecznie, momentami ładnie. I tak jak mówiliśmy, że był warcaby, no ale to tam trochę szachów też było.
Tak, tak, tak.
Andrzej, bo już nie możemy <laughs> do końca kpić.
Nie, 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 naprawdę. No, to znaczy potem to już były szachy, to już była normalna gra Legii, Lechii, a no, statysta, staty, statystami byli zawodnia, zawodnicy Legii.
Normalna gra, ta towanie Legii. Deleu, Nowak, spryt, pewność siebie, trzy do zera, Paweł Nowak. Lechia rządzi dziś w Warszawie. Jeszcze raz ta sytuacja. I szybko dajemy głos naszemu reporterowi. Halo Leszek, halo trener Tomasz Kafarski.